A tu co było? No, starsi mieszkańcy Szczecina doskonale wiedzą, co to było. To był kiedyś Pewex. Dzień dobry, cześć i czołem, moi drodzy widzowie. Właśnie wziąłem się na tutaj na placu Grunwaldzkim, żeby zrobić bardzo ciekawą wycieczkę razem z wami. A mianowicie będzie, mianowicie będzie to wycieczka Aleją Fontann, która jest dokładnie tutaj. Nie będzie prosto tego sfilmować, dlatego że mamy małe dystanse i duże perspektywy. No, cokolwiek miałoby to znaczyć. Ja wiem akurat, co to znaczy. No więc, no cóż, wyjdziemy, obejrzymy. Co prawda byliśmy tu już wcześniej, ale wydaje mi się, że jednym z takich wielkich braków mojego kanału właśnie był brak pokazania Alei Fontann, w ogóle tego całego otoczenia, które tu się znajduje. Mamy piękną knajpkę o szczecińskie, szczecińsko brzmiącą, ze szczecińsko brzmiącą nazwą Paprykarz. Tutaj Monashi Sushi Ramen, Bao, okej. Emilio. Tak, tu się sporo dzieje, jeżeli chodzi o knajpki, sklepy i usługi. Chciałbym to mniej więcej wszystko pokazać. Będzie to dosyć trudne, no ale dla chcącego nic trudnego. Chcemy pokazywać, to będziemy pokazywać. Kamienice oczywiście pięknie odnowione. Jest to Aleja Jana Pawła drugiego. Dla naszych widzów, którzy nie widzieli jeszcze całej ulicy Jana Pawła drugiego, polecam jeden z filmików, który był wcześniej nakręcony. On był poświęcony tej drugiej części Jana Pawła. A dzisiaj zajmujemy się tą brakującą. Charakterystyczne pawilony. Tutaj w środku można się napić piwka, można zjeść ciasteczko, można posiedzieć, pogadać. Szczerze mówiąc, tutaj troszkę się od ostatniego roku pozmieniało. Jakby widok tych pawilonów stał się bardziej atrakcyjny. Zobaczmy palemki, bambusiki. O, wygląda to. No i oczywiście nasze kochane fontanny. Pierwsza fontanna nie działała, no ale działa druga. Nie będziemy narzekać, nie będziemy marudzić. Jest, fontanna działa.
З цих трьох він саме.
I znowu przyjrzymy się może z budynków. No, gdybym chciał pokazać wszystko, no naprawdę byłoby to praktycznie, to trzygodzinny film musiałby powstać, żebym pokazał wszystko. Także, jak ja to mówię, liznę sobie ten kawałek Szczecina. Tutaj mamy sklep dla audiofilów. Ja audiofilem, co prawda, no, nie jestem, ale mam dosyć spore pojęcie na temat dźwięku i jego produkcji. Właśnie ciekawe, co sądzicie o audiofilstwie. Niektórzy uważają, że jest to snobizm. Mogę wam powiedzieć, że troszkę w tym prawdy jest, dlatego że jeżeli damy komuś, kto, no snobowi powiedzmy tak, w skrócie, snobowi dwa źródła dźwięku i powiemy, że jeden jest z bardzo dobrego lampowego wzmacniacza, a drugi to jest stary socjalistyczny tranzystor, tak naprawdę go oszukamy, będzie to ten sam dźwięk, to taki snob zwykle powie, że ten z lampowego lepiej brzmi dla niego. Bardziej miękko, bardziej ciepło, tak? Powiem szczerze, że ucho ludzkie bardzo oszukuje. Tak samo jak oko ludzkie bardzo oszukuje. Jeżeli chodzi o oczy, nazywa się to akomodacją. Na przykład niewielu ludzi wie dlaczego. Jak kręcimy coś kamerą, tak zwany balans bieli ustawimy nieprawidłowy. To jest albo nie za niebiesko, albo za czerwono. A tu się okazuje, że to kamera ma rację, a nie my. To nasz, nasz umysł tak funkcjonuje, że on się jakby wewnętrznie ten balans bieli sobie sam w mózgu ustawia. Natomiast kamera nie ma mózgu i musimy my za niego ustawiać, ewentualnie automat. Plan jest następujący. Nie będę szedł środkiem placu Lotników, ale obejdę to w kółko. Tutaj zawsze były jakieś biura podróży. I niewiele się zmieniło. Chyba Juventur był za czasów komuny. Mijam teraz ulicę, ulicę Jagiellońską. Tutaj zbliżamy się do takiego punktu, w którym kiedyś można było kupić radia, magnetofony. To były czasy socjalistyczne i pamiętam, że pierwsze radio jakieś mama kupiła. Byłem gówniarzem. Tutaj właśnie w tym sklepie. Co tu teraz jest? Powiem szczerze, tu się tyle zmienia, że człowiek... To jest sklep sportowy. Sklep sportowy. I teraz dochodzimy do ważnego, ważnego momentu.
No jeszcze zajrzymy, jak to wygląda z tej strony. Nasz kochany Szczecin. Nic nie widać, drzewa wszystko zasłaniają. Tutaj mamy Galerię Kaskada, jedno z wejść do Galerii Kaskada. Oj, tam się potknąłem na tych kocich łbach. A tu co było? No, starsi mieszkańcy Szczecina doskonale wiedzą, co to było. To był kiedyś Pewex. Tak, to był kiedyś Pewex, a biblioteka została. Cały czas istnieje. A Pewex to było coś w rodzaju świątyni kiedyś. Tak? Nie ma się co oszukiwać. Polacy wchodzili do Peweksu, żeby pooddychać trochę atmosferą zachodu. Oddychali teraz, trochę się zakrztusili. Ostatnio znajomy wrócił ze Szwecji. Powiadał, jak tam wygląda życie. Uuu, nieciekawie. Boją się wyjść w nocy. W nocy, co ja mówię? Wieczorem się boją wyjść. A to był kiedyś, zaraz, gdzie? Gdzieś tutaj. Jakoś to muszę pokazać. To był kiedyś dom publiczny, tylko nie wiem w którym miejscu dokładnie, ale, ale gdzieś tutaj. <laughs> Tak, tak. Na rogu. Tak, byłem częstym bywalcem salonu kosmetycznego, który był tutaj wyżej. Pokażemy go później z drugiej strony. Ten salon kosmetyczny był popularny wśród szczecinianek. Moja mama tutaj, miałem tam cztery pięć latek, mnie brała, miała mnie z kimś zostawić. I w tym salonie kosmetycznym sobie spędzała czas, jak każda prawdziwa kobieta. Bałuki, była obrońców Stalingradu. No i oczywiście ogromna, ogromny, ogromne centrum handlowe, galeria, różnie to nazywają. W Anglii to mall nazywają. Różnie się na to mówi. No, a my sobie robimy taki zakręcik teraz. Centrum kantorowe widać, czyli kantor wymiany walut. Kantor wymiany walut. Tak, tu są te właśnie szczecińskie kantory.
Kiedyś było ich zatrzęsienie, oczywiście w tej chwili nie ma takiego popytu na wymianę walut. Rzut oka na plac Żołnierza. Pamiętacie pewnie, tutaj w tym miejscu był taki pomnik poświęcony Armii Czerwonej. Parę lat temu go zlikwidowano. Musimy troszkę poczekać, ponieważ światło czerwone jest tu dosyć długo. Wejdę na ten podest może, aby z góry coś pokazać. Nie, już jest, już jest zielone. Muszę, muszę zasuwać. No właśnie, miałem tą kosmetyczkę pokazać. No tam teraz za drzew muszę to pokazywać, bo tam chyba nic nie ma w tej chwili, jakieś ogłoszenia. Tutaj mamy trochę rusztowań. Z tego co pamiętam, kiedyś był tutaj sklep. Zajmował się artykułami dziecięcymi. Świat Dziecka się nazywał. Dawno ślad po nim zaginął. Przyszły banki i wyparły. Bo banki oczywiście są najbogatsze. One zawsze mają pieniądze. A skąd banki mają pieniądze? O, to tajemnica Poliszynela. O, McKwak to jest firma szczecińska. Chyba była, nie wiem, może sprzedali, ale ostatnia moja wiedza na temat tej firmy jest taka, że właściciele tej McKwaka byli tam z okolic Szczecina. A może jeszcze słówko o bankach dla osób mniej troszkę zorientowanych. Czyli zada, zada się takie pytanie, skąd banki mają pieniądze, no to oczywiście powiedzą, że ludzie wpłacają te pieniądze do banków, tak? I później banki pożyczają te pieniądze i na różnicy procentów zarabiają pieniądze. No tak by było logicznie, tak? Ale niestety tak nie jest, ponieważ banki, mówiąc w największym skrócie, są w stanie kreować pieniądz.
Czyli przychodzi Józek do banku i mówi, chciałbym wziąć trzysta tysięcy na mieszkanie. A ma pan zdolność kredytową? Oczywiście, że mam. No, powiedzmy, że pan Józek ma. No i w tym momencie bank mu pożycza trzysta tysięcy. Ale jak on mu pożycza? Nie, nie, on udziela kredytu. Czyli tworzy pieniądz i ten dług jest po jednej stronie, natomiast zobowiązanie pana Józka jest po drugiej stronie. W ten sposób kreuje się pieniądze. Jak ktoś nie wiedział, to taka krótka lekcja. A, dobra, teraz co? Teraz optyk. A i tutaj bardzo ważna knajpka. Miałem tu jakichś kolegów, którzy grali w tej knajpce. Nazywała się ona Balaton. Też moja kuzynka pracowała w Balatonie. Dzisiaj Balatonu nie ma już. Oczywiście to była restauracja jako specjalność, specjalnością była kuchnia węgierska. A teraz mamy takie francuskie koguty. Kogut to jest oczywiście symbol Francji, ale prawdopodobnie nie ma to nic wspólnego z Francją, ponieważ jest to karczma polska pod kogutem. No, lokalizacja moim zdaniem świetna. A tu mamy sklep firmowy Apple'a o nazwie Maximum. Ten sklep zmieniał kilkakrotnie lokalizację. W tej chwili znajduje się tutaj przy placu Lotników. No, może na Mazurskiej, może na papieża Jana Pawła drugiego. Ciężko wyczuć. <laughs> No, byłem kiedyś szczęśliwym posiadaczem dwóch komputerów Apple Macintosh. Było w dwa tysiące ósmym roku. No i to były czasy, kiedy jeszcze nie było Windows siedem, który był systemem, na którym dało się pracować. No i musiałem coś konkretnego kupić do montażu wideo. I wtedy były to dwa Maci. Mac Pro, dosyć konkretna maszyna. Wszystko było ok. Dopóki się nie zepsuły. Czy nie zaczęły się psuć. No jak się zepsuły, to się okazało, że tutaj znana firma Photobest, zajmująca się drukiem cyfrowym, zawsze kiedyś wywoływaniem filmów. A cały czas firma istnieje. Widać, że, widać, że transformacja z kliszy czy błony negatywowej na cyfrę nie zaszkodziła tej firmie. Oczywiście ludzie zawsze będą coś drukować. A teraz zrobię Małe, małe fiki-miki, żeby pokazać Państwu jednak te kamieniczki, bo wypadałoby. Nic nie powiedziałem o czasach drugiej wojny światowej, no bo to temat smutny. Idę w tej chwili, muszę uważać, bo idę ścieżką rowerową. Ktoś może mnie potrącić. Ja będę się starał unikać nieprzyjemnych wypadków. No to, no to najpiękniejsza kamienica jest właśnie ta pierwsza. Nie wiem, czy jeszcze tutaj Platforma Obywatelska, taka partia jest w Polsce, ma tutaj swoją siedzibę. Ma zmieniła, nie wiem. Nie interesuje mnie to specjalnie. Poznałem tutaj osobiście kiedyś pana Radka Sikorskiego. Tak, tak. Wasz przewodnik po Szczecinie poznał kiedyś pana Radka Sikorskiego. Mhm. Większego bufona w życiu chyba nie widziałem. No ale to tak na marginesie, ja mogę tu takie rzeczy mówić, ponieważ mnie nikt nie finansuje, nikt mnie nie pilnuje, nikt mi niczego nie każe robić. Jestem sterem, żeglarzem i okrętem. I właśnie jestem koło marynarza, powstałego w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Historię tego miejsca też troszkę opowiadałem. To jest taka troszkę wstydliwa. Jakieś paręnaście lat temu było to miejsce handlu narkotykami. <laughs> Oczywiście ja wiem to tylko z opowiadań moich kolegów. Czynnie ani biernie nie byłem nigdy w takie rzeczy zaangażowany. Okej. Okay. Ja wiem, że pewnie wiele osób będzie zawiedzionych tym spacerem, dlatego że nie było widać jakichś okien tam, e, bram. Nie o wszystkich sklepach opowiedziałem, w ogóle o niewielu sklepach opowiedziałem. No ale widzicie, to jest, tak to jest. W każdym razie trzymajcie się ciepło. Do następnego razu.